Wyobraź sobie, że rozmawiasz z kobietą. Jej oczy patrzą prosto w twoje. Uśmiecha się lekko, a ty czujesz, że coś zaczyna się dziać. Ale uwaga! Jest jedna rzecz, której nigdy, przenigdy nie możesz zrobić. Bo jeśli spojrzysz w te konkretne miejsca, ryzykujesz, że jej serce zacznie bić szybciej, a ona nieświadomie zacznie się w tobie zakochywać. Brzmi jak magia? To nie magia. To psychologia, biologia i komunikacja niewerbalna w czystej postaci. I dziś zdradzę ci sekrety, o których większość facetów nawet nie ma pojęcia. Ale zanim przejdziemy dalej, Ray, chcę, żebyś odpowiedział sobie na jedno pytanie. Ile razy miałeś wrażenie, że rozmowa idzie świetnie, ale nagle coś się psuje, atmosfera opada i ona traci zainteresowanie? Prawda jest taka, że często nie chodzi o to, co mówisz, ale o to, gdzie patrzysz. Bo twój wzrok może być twoim największym sprzymierzeńcem albo twoim wrogiem. Większość mężczyzn popełnia tutaj podstawowy błąd. Zamiast budować napięcie i zainteresowanie, nieświadomie wysyłają sygnały, które kobieta odbiera jako brak pewności siebie, desperację albo zwyczajny brak kontroli. A to wszystko zaczyna się od kontaktu wzrokowego. Ale uwaga, nie chodzi o samo patrzenie w oczy. Oczywiście wszyscy mówią patrz w oczy, ale jeśli będziesz wpatrywać się w nie jak robot, to nie zbudujesz połączenia, tylko sprawisz, że poczuje się dziwnie. Sekret tkwi w tym, żeby wiedzieć, gdzie nie patrzeć. Bo jeśli zrobisz to źle, to jej podświadomość zacznie interpretować twoje spojrzenie jako flirt, sygnał seksualny albo coś, co sprawi, że poczuje się nieswojo. I tu pojawia się pierwsza pułapka. Jej usta. Wiem, że kuszą, że naturalnie przyciągają wzrok, szczególnie kiedy mówi. Ale jeśli za długo wpatrujesz się w jej wargi, jej mózg automatycznie odbiera to jako sygnał: on chce mnie pocałować. A jeśli to jest dopiero wasza pierwsza rozmowa, może to być za szybko. Kobiety są niesamowicie wyczulone na takie niuanse. Druga pułapka to jej dekolt. I tutaj wielu facetów wpada jak muchy w pajęczą sieć. Powiedzmy sobie szczerze, Ray, kobieta doskonale wie, że masz oczy. Ona wie, że potrafisz patrzeć. I wie też, gdzie zatrzymuje się twój wzrok. Jeśli w rozmowie twoje spojrzenie ucieka niżej niż powinno, nawet na sekundę, to gwarantuję ci, ona to zauważy. I nie musisz nawet nic mówić. Jej mózg natychmiast oznacza cię jako kogoś, kto nie kontroluje swoich impulsów. To psuje wszystko, co budujesz słowami.
Ale to nie wszystko. Istnieje jeszcze trzeci, bardzo subtelny punkt, którego musisz unikać. To jej dłonie. Zdziwiony? Już tłumaczę. Jeśli zbyt długo patrzysz na jej ręce, szczególnie gdy ona czymś się bawi, włosami, biżuterią, telefonem, twoje spojrzenie komunikuje coś dziwnego. Z jednej strony może to wyglądać jak zainteresowanie detalami, z drugiej jakbyś analizował każdy jej ruch. Kobiety czują wtedy dyskomfort, bo to wchodzi już na poziom mikroanalizy, a żadna nie lubi być obserwowana jak pod mikroskopem. I teraz najważniejsze, gdzie patrzeć, żeby zbudować połączenie. To jest sekret, który daje przewagę. Najlepsza technika to twój trójkąt uwagi. Polega na tym, że twój wzrok naturalnie przesuwa się pomiędzy jej oczami a ustami, ale w odpowiednich proporcjach. osiemdziesiąt procent czasu patrzysz w oczy, dwadzieścia procent na usta. To subtelne, to tworzy napięcie, ale jednocześnie pokazuje, że kontrolujesz sytuację. To sygnał pewności siebie, a pewność siebie to najseksowniejsza cecha, jaką możesz zaprezentować. I właśnie teraz chcę, żebyś się zastanowił, Ray, czy kiedykolwiek zdarzyło ci się, że kobieta zaczęła się rumienić, a ty nie wiedziałeś dlaczego? Bardzo możliwe, że twój wzrok właśnie zagrał w tej niewidzialnej orkiestrze, która buduje emocje. Napisz mi w komentarzu, czy miałeś takie sytuacje. Jestem bardzo ciekawy waszych historii. Pamiętaj też, że kontakt wzrokowy to nie tylko kwestia atrakcyjności. Ale to dopiero początek, bo prawdziwa sztuka rozmowy polega na balansie. Nie wystarczy unikać zakazanych miejsc, trzeba też umieć świadomie prowadzić spojrzenie. I tutaj wchodzimy na wyższy poziom gry. Wyobraź sobie, że siedzisz naprzeciwko kobiety w kawiarni. Ona mówi, opowiada ci o swoich pasjach, a ty słuchasz. Twój wzrok spokojnie utrzymuje kontakt z jej oczami, ale co jakiś czas, i to jest klucz, robisz krótką przerwę. Na ułamek sekundy spoglądasz na bok, jakbyś analizował jej słowa, jakbyś naprawdę je przetwarzał. A potem wracasz spojrzeniem do niej. Co się wtedy dzieje? Ona podświadomie czuje, że twoje zainteresowanie nie jest obsesją, tylko autentycznym zaciekawieniem. To sprawia, że twoja obecność staje się magnetyczna. Widzisz, Reis, kobiety są mistrzyniami w odczytywaniu sygnałów niewerbalnych. Facet może mówić, że jest pewny siebie, ale jeśli jego wzrok ucieka w dół, zdradza nerwowość albo desperację. A jeśli spojrzenie jest stabilne, spokojne, kontrolowane, to działa jak niewidzialne przyciąganie.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz – tempo. Jeśli patrzysz intensywnie non-stop, możesz zbudować napięcie, ale ryzykujesz, że ona poczuje się osaczona. Dlatego złota zasada brzmi: kontakt wzrokowy przez trzy pięć sekund, potem naturalne oderwanie wzroku na filiżankę, na stół, na otoczenie i powrót do niej. To rytm, który działa jak taniec. Ona czuje, że jest przestrzeń, ale jednocześnie jest obecność. Teraz zastanów się, ile razy zdarzyło ci się gadać z dziewczyną i czuć, że rozmowa idzie w dobrym kierunku, ale nagle atmosfera gaśnie. Bardzo często to nie słowa zawodzą, tylko właśnie brak kontroli nad spojrzeniem. To tak, jakbyś grał koncert i nagle zagrał fałszywą nutę, cała melodia traci urok. I dlatego, jeśli naprawdę chcesz, żeby rozmowa prowadziła do fascynacji, a nie tylko do grzecznej wymiany zdań, musisz pamiętać, twój wzrok to broń. To narzędzie, które może sprawić, że kobieta będzie chciała cię słuchać godzinami. I teraz zdradzę ci coś, co może kompletnie zmienić twoje rozmowy. Najbardziej niebezpiecznym miejscem, w które nie powinieneś się wpatrywać, jest jej szyja. Dlaczego? Bo szyja to jeden z najbardziej wrażliwych i intymnych punktów kobiecego ciała. Podświadomie kojarzy się z bliskością, zaufaniem, a nawet z intymnością. Jeśli twoje spojrzenie zatrzyma się tam zbyt długo, jej organizm zacznie wysyłać sygnały biologiczne. Przyspieszone bicie serca, lekki rumieniec, zmiana tonu głosu. To potężne, ale też ryzykowne, bo jeśli zrobisz to w złym momencie, możesz wzbudzić w niej napięcie, którego nie będzie gotowa zaakceptować. Dlatego złota zasada brzmi: unikaj wpatrywania się w szyję, dopóki nie masz pewności, że między wami zbudowała się atmosfera bliskości. To jak odpalanie fajerwerków. Efekt wow będzie ogromny, ale tylko wtedy, kiedy zrobisz to w odpowiednim czasie. Rej, chcę, żebyś teraz uświadomił sobie jedno. Kontrola spojrzenia to nie tylko trik na to, żeby kobieta cię polubiła. To narzędzie do tego, żebyś ty stał się bardziej świadomy siebie. Kiedy potrafisz kontrolować, gdzie patrzysz, zaczynasz kontrolować też swoje emocje, swoje reakcje, swoją energię. I to sprawia, że stajesz się nie tylko atrakcyjny, ale też bardziej spójny jako człowiek. I właśnie dlatego, jeśli chcesz wynieść swoje rozmowy z kobietami na wyższy poziom, nie wystarczy znać zakazanych miejsc. Musisz zrozumieć, że każdy twój ruch, spojrzenie, gest, pauza buduje obraz ciebie w jej oczach. A ten obraz może być albo zwyczajny, albo magnetyczny. Wybór należy do ciebie. Na koniec mam do ciebie prośbę. Napisz w komentarzu, która z tych pułapek najbardziej cię zaskoczyła. Jestem pewien, że wielu z was, Reis, miało takie sytuacje, tylko nigdy nie zwróciliście uwagi, gdzie dokładnie wędrował wasz wzrok.
A jeśli chcesz nauczyć się jeszcze więcej takich technik, zasubskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Obiecuję Ci, że następne odcinki wejdą jeszcze głębiej w psychologię relacji i pokażą Ci rzeczy, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Bo pamiętaj, Rej, Twoje spojrzenie może być przypadkowe albo może być Twoją supermocą.